Idę właśnie na rzęsy, więc nie mogę mieć makijażu, ale staram się nadrobić outfitem. Rzęsy we Włoszech w porównaniu do Polski są mega drogie. Ja za pełny set płacę około 400 w przeliczeniu, a za dopełnienie 270, więc to jest więcej niż dwa razy tyle, ile brała moja kosmetyczka w Polsce. Dlatego się bardzo cieszę, że moje wizyty u kosmetyczki w tym miesiącu są za free. Padało dzisiaj w nocy, więc muszę sobie te spodnie tak lekko podciągnąć, bo inaczej mi się ciągną po ziemi i nie chcę wdepnąć w żadną możliwą kałużę. W tym miesiącu wszystkie rzeczy są darmowe, bo uwaga, jest to mój miesiąc urodzinowy. Ja nie jestem taką osobą, która by świętowała. Wiem, że niektórzy mają tydzień urodzinowy, miesiąc urodzinowy, ale ja nigdy tego nie miałam. Ale mój facet uznał, że to jest jedyna stosowna opcja, więc no nie będę się upierać. Ale zupełnie też przy tym pominął fakt, że to jest też jego miesiąc urodzinowy. On ma urodziny na początku grudnia, ja mam na końcu. Pod moimi wszystkimi postami na temat relacji zawsze są pytania, a co ty mu dajesz? Także jeżeli chcecie zobaczyć haul tego, co mu dałam na urodziny i dam na święta, to dajcie znać. Także to jest mój gotowy outfit i teraz już chyba naprawdę muszę iść, bo jestem spóźniona.